Koronawirus rozprzestrzenia się na całym świecie. W Polsce dziś potwierdzono już 18. przypadek zarażenia wirusem. W naszym regionie na wtorek 10 marca nie stwierdzono żadnego przypadku choroby. Nie ma też mieszkańców, u których podejrzewano by obecność wirusa. Jednak w związku z krajowymi doniesieniami organizatorzy wydarzeń także w naszym powiecie odwołują swoje imprezy. Uniwersytet Trzeciego Wieku w Końskich przekłada koncert charytatywny dla Sebastiana Makowskiego, którego był współorganizatorem. Z kolei gmina Końskie w związku z wytycznymi z Kuratorium Oświaty na późniejszy termin przeniesie gminny etap pierwszej Świętokrzyskiej Olimpiady Przedszkolaka. Trwają także rozmowy na temat uczęszczania kibiców na mecze piłki ręcznej klubu KSSPR Końskie. Również włodarze państwa podejmują kolejne działania zapobiegawcze. Dziś kancelaria premiera poinformowała o odwołaniu wszelkich imprez masowych w Polsce. Przypomnijmy, że koncert na rzecz Sebastiana Makowskiego miał odbyć się w niedzielę 15 marca.
W związku z zaistniałą sytuacją na świecie i w Polsce z rozszerzającym się koronawirusem, grupa inicjatywna, która podjęła działania w kwestii organizacji tego koncertu, który miał się odbyć 15 marca, podjęła decyzję, że jednak ten koncert zostanie nie odwołany, tylko przeniesiony na inny termin.
Organizatorzy planują zorganizować koncert po świętach wielkanocnych, o ile zagrożenie rozprzestrzeniania wirusa nie będzie tak duże jak obecnie, a sytuacja się ustabilizuje.
My jako Dom Kultury żadnych zajęć nie odwołujemy jeszcze, prowadzimy wszystkie zajęcia normalnie. Imprezy kameralne też, które u nas się odbywają, też będą się odbywać normalnie. Najbliższą mamy w czwartek. Jest to wystawa ceramiki uczestników zajęć ceramicznych o godzinie 18:00. Zapraszam do naszej galerii, Galerii DEK. Także na razie pracujemy normalnie, a co dalej będzie, zobaczymy.
Jednymi z większych imprez sportowych w powiecie są także mecze KSSPR Końskie. Podczas tych wydarzeń trybuny potrafi zapełnić prawie 500 kibiców, a już w najbliższą sobotę o 18:00 KSSPR ma podejmować w Końskich AZS AWF Biała Podlaska. Jednak czy spotkania tego klubu będą odbywać się przy pustych trybunach? Na ten moment klub nie widzi takiej konieczności. Jak informuje nas prezes KSSPR Andrzej Kos, klub będzie dostosowywał się do wszelkich wytycznych od władz państwowych oraz samorządowych.
Każdej gałęzi działania klubu. Są to
Na tę chwilę nie ma decyzji, ale jego zdaniem możliwe są trzy scenariusze. Granie meczów przy pełnych trybunach, rozgrywanie spotkań z udziałem 500 lub 300 pierwszych kibiców, którzy zakupią bilet, oraz granie przy pustych trybunach. Klub swoje decyzje uzależnia od informacji przekazywanych przez władze oraz przez Związek Piłki Ręcznej w Polsce.
Warto dodać, że dziś na spotkaniu Rządowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego podjęto decyzję o odwołaniu wszelkich imprez masowych organizowanych na terenie naszego kraju. Kancelaria premiera poinformowała o tym za pośrednictwem wszelkich środków masowego przekazu. Definicję imprez masowych wszelkiego rodzaju ściśle określa artykuł 3 ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych z dnia 20 marca 2009 roku. Odnośnik znajdziecie w naszym portalu. Ustawa jednoznacznie definiuje także, jakie wydarzenie sportowe należy uznać za imprezę masową, a mówi o tym artykuł 3 punkt 3 ustęp A. Ilekroć w ustawie jest mowa o masowej imprezie sportowej, należy przez to rozumieć imprezę masową mającą na celu współzawodnictwo sportowe lub popularyzowanie kultury fizycznej, organizowaną na stadionie lub innym obiekcie nie będącym budynkiem, na którym liczba udostępnionych przez organizatora miejsc dla osób ustalona zgodnie z przepisami prawa budowlanego oraz przepisami dotyczącymi ochrony przeciwpożarowej wynosi nie mniej niż 1000, a w przypadku hali sportowej lub innego budynku umożliwiającego przeprowadzenie imprezy masowej nie mniej niż 300. Póki co jednak mecz KSSPR ma odbyć się z udziałem publiczności. W przypadku innej decyzji z pewnością Państwa o tym poinformujemy. We wtorek pojawiła się informacja, że został także odwołany gminny etap pierwszej Świętokrzyskiej Olimpiady Przedszkolaka, która miała mieć miejsce w najbliższy czwartek w hali sportowej Szkoły Podstawowej nr 1. Gmina Końskie otrzymała informację od świętokrzyskiego kuratora oświaty, który rekomenduje odwołanie wszelkich wydarzeń z udziałem dzieci. Gmina przedstawiła więc swoje oficjalne stanowisko w mailu do mediów. Mając na uwadze duże ryzyko rozprzestrzeniania się koronawirusa, w związku z aktualnymi zaleceniami Państwowej Inspekcji Sanitarnej podjęliśmy decyzję o odwołaniu pierwszej Świętokrzyskiej Olimpiady Przedszkolaka etap gminny. O zmianie terminu poinformujemy niezwłocznie z uwzględnieniem sytuacji epidemiologicznej. Jednocześnie burmistrz Koński Krzysztof Obratański poinformował nas, że dyrektorzy gminnych placówek edukacyjnych mają zwracać szczególną uwagę na profilaktykę. Wszystkie szkoły i przedszkola zostały doposażone w płyny do dezynfekcji. Nauczyciele mają zwracać szczególną uwagę na przestrzeganie zasad higieny. Na ten moment jednak gmina nie decyduje się na odwoływanie zajęć szkolnych. Wraz z pojawianiem się nowych informacji na temat wszystkiego, co związane z koronawirusem w naszym regionie, będziemy Państwa informować na bieżąco.